Pierwsze uruchomienie w tym roku parnika. Ogólnie pierwsze uruchomienie tego parnika, bo jakoś nie było czasu. On jeszcze jest na razie w tymczasowym miejscu, więc to tak wygląda, jak wygląda. Rurę musiałem ustabilizować, bo powiem wam, że na boki się wywraca. W tą stronę jest ok, ale w tą i w tą się obkręcała i się wywracała, więc na razie jest w ten sposób. Docelowo będę musiał pomyśleć o jakimś tam lepszym kombinie. Ile tu jest? 30 chyba kilo ziemniaków tutaj jest teraz w tym momencie załadowane. Przykryte i wodą zaraz zamykamy i parujemy. Mamy godzinę 13. Zobaczymy dwa worki ziemniaków, jak szybko uparujemy. Normalnie jeden worek był parowany, półtorej powiedzmy. Teraz parujemy dwa. Drodzy widzowie, półtorej godzinki. Normalnie schodziło 3. Po półtorej godziny prawie dwukrotnie więcej ziemniaków jest ugotowane. Więc coś pięknego. Jak dla mnie mega oszczędność czasu i energii, nie oszukujmy się. Bo ilość drzewa podobną spaliłem. A fajnie tutaj ta woda wylatuje. Super. Pali się bardzo ładnie. Więc jest ok. No, ja mogę tylko powiedzieć tyle, że jestem bardzo zadowolony z zakupu. No i znowu deszczowo u nas. Dzień dobry, witajcie przy sobocie. Idę właśnie dorzucić trochę zboża do parnika, tak żeby bardziej smakowe były ziemniaczki. Miłego oglądania. Dzisiaj prosto z Prowansji ziółka. Piękna zupka będzie. <laughs> Dzisiejszy odcinek sponsoruje pan Robert Makłowicz. Ach, ta piękna, słoneczna pogoda, nic tylko się opalać. Cześć, witajcie. Dzień dobry przy wtorku. Wyjątkowo dzisiaj po południu, bo do południa nie było czasu, drodzy widzowie. Lecimy tutaj do nowości. Lecimy do nowości. A z nowości mamy nową parkę gołębi. Poczekajcie, żeby mi tu nie zwiały. O proszę. Zawitały do nas niebieskie mewki. Tu jest... Co tu jest? Tu jest chyba samczyk, tak mi się wydaje. A u góry... Nie, odwrotnie. To jest chyba samiczka, a to jest samczyk. Tutaj czarne gołąbki siedzą, żeby się sparzyć, czarne mewki. Natomiast dołączyły do nich niebieskie. Zaprezentujcie się tu ładnie. Tu jest ciemno, a one akurat wszystkie jak na złość lubią tutaj siedzieć na górze.
Cześć panowie. Witajcie. No dobrze, sprawdźmy, godzina 16. Co tutaj dzisiaj się natworzyło? Ile tych jajeczek będzie? Jest jedno. Jest tam coś? A tu na pewno jest. 2, 3. Tutaj jest 4. Tam, o kurczę, na samym końcu. Czekajcie. 4. 5 perliczka. 6. Kurczę, tutaj musiało jajko rozwalić, bo są brudne. 7. I znowu perliczka. 8. No, perliczki będziemy już niedługo nastawiać w inkubatorze. Może dziś, może jutro. 9, 2, 4, 6, 8, 9. Dobrze. Dobrze, Macieju, twoja matematyka działa. 10. 11. I jeszcze tutaj coś jest. 12. 13. 14 i jakieś takie malutkie 15. Te malutkie to pewnie od tych liliputków. Dobrze. Połóżmy je tu na razie. Co tam u mamuśki słychać? Nic tam się jeszcze chyba nie kluje, co? Jeszcze za wcześnie. 20, no to mamy tak 2/3 za nami chyba, nie? Nie pamiętam, ile indyki, kurcze, siedzą na jajkach. To musimy sobie to wygooglać. Między 25 a 30 niby wujek Google podpowiada, że tyle siedzą indyki. Zobaczymy, no to już bliżej niż dalej. Ale coś się dzisiaj wylęgło na ranczu. Tak, drodzy widzowie, coś się wylęgło na ranczu. Popatrzcie. A ja mam dla was pewną niespodziankę. Pamiętacie te jajka od przepiórek, co tak sobie leżały w pojemniczkach? No to nadszedł czas, że jednak coś z nich wychodzi. Na razie maluszki się tutaj grzeją. Następne tutaj się klują. Jaki to będzie wynik, zobaczymy. Tu na razie jest 2, 4, 6. A tutaj jest... Oj, bo się jeden wywrócił i nie może wstać.
2, 4, 5, 11 na razie, zobaczymy. Powiem wam, na razie to słaby wynik, ale dopiero się zaczęły kluć, więc jeszcze dajmy im chwilę. Tutaj, jak widzicie, coś się dzieje przy tym jajeczku. Coś może jeszcze wyjdzie, zobaczymy. No, odchowalnik uruchomiony pierwszy raz w tym roku. Rozgrzewamy troszeczkę tutaj podłogę, żeby nie było zbyt chłodno. I za niedługo maluchy tutaj wylądują. No, maluchu, uciekaj tutaj, gdzie ciepło jest, a nie tutaj musicie być. Gdzieś ty poszedł, maluchu, będzie ci zimno, chodź o tutaj. No, idź sobie tutaj. Pierwsze odgłosy na ranczu, drodzy widzowie. Takich maluszków w tym roku. 16:33. Popatrzcie, jak jeszcze jasno. Super. Naprawdę bardzo mi się to podoba. Zwłaszcza jak dnia przybywa, każdego dnia, a nie ubywa. No to jest super. Dzisiaj mamy wtorek, więc w niedzielę najbliższą, czyli nie wiem, 20 tam... <laughs> Czekajcie, 21... 25 lutego prawdopodobnie, jeśli się nie mylę, albo najbliżej tej daty, jeśli się pomyliłem. Widzimy się w Połańcu na giełdzie. Więc jak ktoś tam będzie, zapraszam. Podejdźcie, nie bójcie się podejść do mnie, ja naprawdę nie gryzę. Bardzo chętnie zamienię słówko z każdym. Do zobaczenia. W ten słoneczny, piękny, popołudniowy dzień. <laughs> Nie potrafię kłamać. <laughs> Trzymajcie się, do następnego. Cześć.